Czy wiesz, jak poprawnie wymówić nazw tych firm po angielsku? Bo o tym jest dzisiejszy odcinek.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Bardzo dobrze wiem, że jest tutaj dużo firm na mojej liście, które nie są ani ze Stanów, ani z Anglii. Ale oczywiście jak będziecie w Stanach albo w Anglii, albo będziecie rozmawiać z native'ami, to musicie wiedzieć, jak my wymawiamy te firmy, bo inaczej ludzie może nie będą wiedzieć, o czym ty gadasz. To pierwsza firma, to jest szwedzka firma IKEA. Jak byłem małym dzieckiem, to ja myślałem, że IKEA to była amerykańska firma, ale to nie jest. I teraz, jak mieszkam w Polsce, to wiem, że ludzie mówią IKEA. Ale jakbyście rozmawiali z Amerykaninem albo z Anglikiem i byście powiedzieli IKEA, to prawdopodobnie by ci powiedzieli, że w ogóle nie znają takiego sklepu i potem ty byś im wytłumaczył, co to za sklep i oni powiedzieli, ha, brzmi jak fajny sklep, ale nie znam tego sklepu. I potem jeszcze byś wytłumaczył, co to za sklep i wtedy oni by powiedzieli, o, mamy taki podobny sklep w Stanach, tylko on się nazywa IKEA i nawet by nie wiedzieli, że to jest ten sam sklep. To jeszcze raz, ta firma po angielsku się wymawia IKEA. IKEA. Druga firma oczywiście jest niemiecką firmą, to jest Mercedes. Mercedes-Benz. Mercedes. I wiem, że po polsku się mówi Mercedes i to jest bardziej logiczne, bo to jest Mercedes. I słyszycie, że E się wymawia dokładnie tak samo każdym razem, jak mamy E, ale po angielsku tak nie jest. I każde E się wymawia inaczej. To jest mind blown, ridiculous tak naprawdę. I nawet ludzie ze Stanów się z tego śmieją i są memy z tego, że tak jak to jest możliwe, że tak hej, co ty robisz z twoim życiem? I ludzie mówią, o, siedzę sobie tutaj i myślę o tym, jak każde E w Mercedes się wymawia inaczej. To jest Mercedes, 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 Mercedes-Benz. Trzecia firma to mi się wydaje jest koreańska, ale oczywiście nie z północy. <laughs> Nie, bo to oni tam nawet nie mają jedzenia. I tą firmę się wymawia po angielsku Samsung. Samsung. Wiem, że po polsku ta firma jest Samsung, ale może ktoś by nie wiedział, co to znaczy, jakbyś tak powiedział Jak rozmawiasz z kimś po angielsku. Przynajmniej ktoś ze Stanów albo z Anglii. Wiesz, może w innym kraju oni też mówią Samsung. Nie wiem, jak oni to mówią w Korei, ale w Stanach po prostu to znamy jako Samsung. To jest Samsung. Samsung. Trzecia firma to jest brytyjska firma i muszę powiedzieć, że ja zawsze do dzisiaj źle wymawiam tą firmę przez to, że tej firmy nie ma w Stanach. I pierwszy raz widziałem tą firmę w Polsce. To ja tylko wiedziałem, jak Polacy wymawiają to słowo i ja zawsze mówiłem Costa. Oczywiście wiem, że po polsku jest Costa, jest takie O, Costa, ale ja mówiłem Costa, bo O po angielsku jest O. I przez to, że po polsku mówicie O, to ja to tak zrozumiałem jako O po angielsku. I często jak rozmawiałem z native'em w Polsce po angielsku, to oni byli też Polakami. Oni byli tacy jak ja, że albo się wychowali w Kanadzie, albo w Stanach. To dla nich po prostu, wiesz, to nie było nic dziwnego, żeby słyszeć Costa, ale kiedyś rozmawiałem z kimś, kto był zupełnie native'em i w ogóle nie był Polakiem i powiedziałem Costa i oni tak, co? Costa? Tak, you mean Costa? I jak o tym pomyślałem, to tak, to zupełnie zmieniło moje życie, że ja tak, no rzeczywiście, to jest Costa. Czemu ja myślałem, że to jest Costa? I jak o tym pomyślałem, nawet przez jedną sekundę, to pomyślałem, no oczywiście, że to jest Costa. Przecież się nie mówi how much does that cost? Nie, się mówi how much does that cost? I to jest to samo. Cost plus a. Costa. Jakby to było Costa, to byśmy to pisali tak. I coast to jest wybrzeże. Następna firma to jest firma WhatsApp. I słyszycie, że to jest WhatsApp, tak jak application. I często słyszę, że Polacy to wymawiają WhatsApp. I oczywiście to ma sens, bo to wymawiacie po polsku. Ale to, co jest tutaj ważne, żeby zrozumieć, jest, że jest duża różnica między WhatsApp i What's up. Słyszycie, że up do góry jest takie o, że takie o, jakby lekarz patrzył na twoje gardło, że takie o. To nie jest a, to nie jest up, to jest up, up. Tak jak musisz udawać, że jesteś barbarzyńcem albo Niemcem, albo coś takiego, a to jest to samo. To jest up. Tak jak under, to nie jest under, to nie jest a, to jest a. Up, Under, punk, lucky. To nie jest lucky, to jest lucky. To jest taki a. To nie jest a, to jest a. Lucky, lucky. Up, under. I tak samo what's up i what's app. App, okej, to jest bardzo amerykańskie. App, ale Anglicy by może powiedzieli, ja nie wiem, tak what's up. What, nie, to jest, nie, tak nie mówią. An application. Nie, oni też powiedzieli app. Application. Oh, I do say, old boy. Do you like this application? Yeah, righto, governor. I love them applications. Okej, oni chyba tak nie mówią. Nie mogę was nauczyć, jak Anglicy to mówią, ale mogę was nauczyć, jak Amerykanie mówią i to jest app. To jest takie a. Widzicie moją buzię? Może jak nie słyszycie różnicy, to patrzcie na moją buzię. Application. What's app? To jest A, P. Wiem, że po polsku za bardzo się nie otwiera buzi, ok? Bo to jest wszystko takie ciche, tak psz, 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 tak chrząszcz brzmi w trzcinie, przy, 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 przy. Ok, to jest takie przy, przy, ale po angielsku musisz otworzyć buzię. What's app? I nie WhatsApp, to jest app. App, WhatsApp, application i what's up. Up, up i app. Up, app. Słyszysz różnicę? Mam nadzieję, że słyszysz. Jak nie, to patrz na moją buzię. Up to jest takie Taki jak taki barbarian, taki barbarzyniec albo neandertalczyk. Tak up, up i app. Application. To ta firma się nazywa WhatsApp. Szósta firma to jest Wikipedia. Wikipedia. To nie jest Wikipedia, to nie jest, po polsku oczywiście, ale po angielsku jest Wikipedia. Wikipedia. Tak samo jak mamy słowo encyclopedia, to mniej więcej tak się wymawia Wikipedia. Encyclopedia, Wikipedia. I ostatnia firma to też jest aplikacją i to jest firma Tinder. Tinder. Pewnie znacie tą aplikację, prawdopodobnie. I wiem, że po polsku to się wymawia Tinder, ale jak znacie mnie, to pewnie już wiesz, że i po angielsku się nie wymawia i. I często jest i albo I. I w tym przypadku jest i. Tinder. Tinder. Do you ever use the Tinder application? I jakbyście nie wiedzieli, słowo Tinder to nie jest tylko aplikacja, jest takie słowo. Tinder znaczy podpałka albo, nie znam tego słowa, hubka? Jest takie coś? Nie wiem, podpałka. To są takie coś, żeby zacząć ognisko i to jest Tinder. To mam nadzieję, że teraz zapamiętasz, jak się wymawia te słowa po angielsku. Jeszcze raz muszę powiedzieć, że Jak mówicie po polsku, to mówcie te słowa po polsku, to jest normalne, ale jak będziecie rozmawiać po angielsku, to musicie to zmienić i powiedzieć poprawnie po angielsku, bo inaczej ludzie często albo czasami nie będą wiedzieć, jaka to jest firma albo jakie to jest słowo. Ale też z ciekawości się spytam, jak często oglądasz nasz kanał? Jak chcesz nam powiedzieć, to napisz w komentarzach, czy oglądasz co tydzień, od czasu do czasu, albo może to jest twój pierwszy raz. Jak to jest twój pierwszy raz tutaj z nami, to chciałem ci powiedzieć, że na dole w opisie mamy dla ciebie 7-dniowe wyzwanie z angielskiego. Tam jest link, kliknij w go i zobaczysz, jak możemy tobie pomóc poprawić swój angielski od razu. I jak często oglądasz nasz kanał, to czy ty sprawdziłeś nasze wyzwanie? Jak tak, to daj nam znać w komentarzach, co o nim myślałeś. I jak nie, to weź go sprawdź dzisiaj. Dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się za tydzień. Na razie. Cześć.